Cześć, moi drodzy. Patrzcie, pracuję. No. No. Nie mogę się skoncentrować na pracy. Ha. Muszę się nagrywać, słuchajcie. Nie ma lekko. No. Zobaczcie, jaką mam szpileczkę. Hope is hanging on America. <laughs> Dla mnie to tak jest. Ja mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko ok, że demokracja zwycięży i rozgonią się te czarne chmury, co się tu zbierają, ale to najmniej ważne w tej chwili dla mnie. Ameryka przestała być moją ojczyzną. Słuchajcie, co jest dla mnie ważne. Znaczy, no przestała być. No. Była kiedyś w 60%, a nawet. A w tej chwili to ja piszę, że 3, no nie? No ale tak naprawdę to jest mój wróg. <laughs> To państwo. Znaczy nie, ja wiem, że to nie można tak dramatyzować. Okej, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć najważniejszą rzecz. Rozmawiałem z synem. Dzisiaj. Zadzwonił też w Christmas. Dzisiaj. Wiecie, rozmawialiśmy troszkę, troszkę dłużej, coś nam potem przerwało, nie mogliśmy się zdzwonić z powrotem. Ale to nie o to chodzi. Wiecie, co mną wstrząsnęło i poruszyło? Znów o religii rozmawialiśmy, o religiach właściwie, no nie? On się bardzo tym zainteresował. Powiedział, że chodzi do kościoła, był u spowiedzi. Znaczy w kościele tutaj, rzymskokatolickim, nie? Świętym, powszechnym i apostolskim kościele. Ucieszyło mnie to, powiem wam szczerze, bo to znaczy, że facet szuka i znajdzie. No nie? I znajdzie. Ha! Ja już czuję w nim zmiany, to znaczy ze sposobu rozmowy to wynikało. Ja wiem, że on ma wiele wątpliwości co do zorganizowanych religii, o których czyta i studiuje. Wiecie, ja nie mam takich ugruntowanych podstaw w tej dziedzinie, szczerze mówiąc, chociaż mam dokładne swoje przemyślenia, nie? Nie poparte tam żadnymi księgami czy czymś tam. Ja po prostu mam opinię.
Słuchajcie, będzie dłuższe nagranie, bo jak już o tym wszystkim tak wam powiedziałem, o tym kościele i tak dalej, wiecie, to dla mnie to są w tej chwili sprawy też takie, no, że ja ciągle się z tym borykam, ale ja jestem niepoprawnym ateistą, moi drodzy. Nie? Ja nie wierzę w Boga i nie chciałbym mu wierzyć. <laughs> Sorry. <laughs> Po prostu się nie chcę ograniczać. Nie to, że nie chciałbym. Nie byłem natchniony. W ogóle mam nowy medalik. Nie? Znaczy mam San Michaela, a ten krucyfiks tutaj to jest do góry nogami powieszony. Ale to nie jest żaden satanistyczny symbol. Nie, nie, nie. W Kościele katolickim też używa się takich symboli. Nawet bodajże na tronie Piotrowym jest umieszczony taki. Gdzieś tam z tyłu. No. Dobra. A, <laughs> i zaraz sobie zacząłem wyobrażać, że Mikołaj zostanie księdzem i wiecie co? Mieszanie... <laughs> No nie, stary człowiek to jest tak myśli, nie? Że to takie wszystko w życiu, takie bum. Ale <clears throat> może się tak zdarzyć, jak człowiek szuka, no nie? I go tam trafi to powołanie, to on by został księdzem. I wiecie, gdyby tak było, to ja mogę teraz powiedzieć, że byłbym z niego dumny, nie? Ja, nie? Ale wiecie, bo księża, nie, kapłani, jak mają dobrze w głowie, to mogą rzeczywiście bardzo pozytywny wpływ na społeczeństwo, świat, mogą wpływać na młodych ludzi przede wszystkim, nie? Ale w pozytywny sposób. No, bywają tacy kapłani. Na 100%. Tylko jest ich bardzo niewielu. A, no. To tyle o Kościele, moi drodzy. A, no. A San Michael to wpadnie już tam chyba w tym roku.